Jak często w życiu podejmujesz decyzje? Dziś zatrzymaj się na chwilę, pomyśl i dopiero podejmij decyzję.
Spróbuj dziś ze mną podjąć pewną decyzję. Wyobraź sobie, że masz jakieś trzy bramki następujące. W jednej jest nagroda i dwie pozostałe są bramkami pustymi. Oczywiście nie wiesz, gdzie jest ta nagroda, bo te bramki są zakryte. Prowadzący, załóżmy jakiś teleturniej, pyta cię, którą wybierasz bramkę. Załóżmy, że wybierasz tą bramkę numer 1 i teraz prowadzący otwiera ci z dwóch pozostałych bramek jedną bramkę, która jest pusta. Na przykład, jeżeli ta byłaby pusta, to tą bramkę by ci otworzył. I zadaje ci pytanie, czy chcesz zmienić bramkę na bramkę, która jeszcze pozostała? Co powinieneś zrobić? Pozostać przy swoim wyborze, czy zmienić bramkę? Jeśli chcesz mieć większe szanse na wygraną, to zawsze zmieniaj bramkę. Zobaczmy teraz dlaczego. Pierwszy możliwy układ jest następujący. Tu była nagroda, te dwie bramki były puste. Lub opcja jest następująca. Nagroda jest w bramce drugiej, te dwie są puste. I ostatnia opcja jest taka, że nagroda jest na trzecim miejscu, a te dwie są puste. Zobacz, jeśli wybrałeś tu bramkę numer 1 i zmieniłeś ją na bramkę pozostałą, czyli tą ci prowadzący otworzył, a tą zmieniłeś, to rzeczywiście przegrałeś. Ale w każdym następnym przypadku, na przykład tu, wybrałeś pustą, prowadzący otworzył ci pustą, zmieniłeś bramkę, wygrałeś. Wybrałeś pustą, trzeci przypadek, prowadzący otworzył bramkę pustą, zmieniłeś bramkę, wygrałeś. A więc wygrałeś 2 razy na 3 możliwości. Zawsze zmieniaj bramkę.